Moi drodzy, więc najpierw krótki poradnik związany z tym, jak dzisiaj kupić nieruchomość na kredyt. To ma Wam dać dwie rzeczy. No, pierwsza rzecz jest taka, że część z Was w końcu nadaje do mieszkanicznika, do społeczności mieszkanicznika, część z Was dalej chce zakupić nieruchomość w kredycie, ma do tego swoje środki, ma takie możliwości, odłożone pieniądze, rozumie, że raty są wysokie, rozumie, że ze zdolnością jest krucho, ale mimo to chce kupić. Oczywiście takie osoby dalej są, no bo przecież rynek nie zamarł, tak? To jest oczywiste, że część z nas cały czas te nieruchomości kupuje i jest do tego dobry moment, jakby nie było, niepewność na rynku powoduje, że okazje dekady nie są już raz na tydzień, tylko można powiedzieć 2 albo 3 razy na tydzień, także jest to ciekawy moment. Więc tak, dla tych wszystkich osób, które chcą zakupić nieruchomość, kilka takich ważnych wskazówek dotyczących aktualnej sytuacji na rynku. Dzisiaj mamy inne czasy, tak? To jakby nie ma o czym tutaj mówić. Inne czasy, porównując to, co mamy dzisiaj, można porównać je do tego, co mieliśmy wcześniej, jeszcze sprzed podwyżki stóp procentowych. Wtedy, powiedzmy przed październikiem 2021 roku, mieliśmy czas, w którym pieniądz był ekstremalnie tani, zdolność była bardzo wysoka, no bo jak inaczej nazwać sytuację, w której ktoś zarabia 5000 złotych na rękę, ma jakieś tam małe zobowiązania, no jak każdy z nas, prawda, gdzieś tam wynajmuje mieszkanie, czy po prostu płaci czynsz za swoje. No i taka osoba, która miała 5000 złotych zdolności kredytowej, 5000 złotych miała dochodu, skrót myślowy, miała 500 tysięcy złotych zdolności kredytowej. Super czasy pod kątem tego, że tania gotówka w postaci kredytu, gotówka w postaci kredytu, tak, <laughs> i wysoka, bardzo wysoka zdolność kredytowa. No, te czasy mamy już w zasadzie za sobą. No, dzisiaj sytuacja wygląda inaczej. Dzisiaj mamy drogie kredyty, no bo jak inaczej nazwać sytuację, w której WIBOR 3-miesięczny już przebił 6,5% w skali roku, do tego dokładając marżę nawet najniższą na rynku w okolicach 1,5 punkta procentowego, 1,5% po prostu mamy no 9%, tak, 6,5, 7, 8%. 8% w skali roku mamy kredyty hipoteczne, no to jest już takie oprocentowanie jak kredytów gotówkowych, a tutaj wiecie, dajemy całą nieruchomość, wkład własny i tak dalej pod zastaw, także no jest wysokie oprocentowanie, ono jest wyraźnie poniżej inflacji, ale jest wysoko. Także dzisiaj mamy czas, kiedy kredyty są drogie, kiedy zdolność kredytowa nam nurkuje, także Jeżeli ktoś dzisiaj planuje zakup nieruchomości w kredycie, to chciałbym, żebyście rozumieli, że to, co najbardziej się dzisiaj liczy, co jest najcenniejszym takim elementem związanym z tym, czy my ten kredyt otrzymamy, czy nie, no to myślę, że dla wielu z Was nie będzie to zaskoczenie. Jest to zdolność kredytowa, ponieważ z nią jest najbardziej krucho. Znowu, ta osoba, która zarabiała wtedy 5 tysięcy złotych, miała zdolność 500 tysięcy złotych. Dzisiaj podejrzewam, że jeżeli to był etat, umowa o pracę na czas nieokreślony, dzisiaj ta sama jest umowa, po prostu ta sama osoba dzisiaj posiada zdolność już poniżej 300 tysięcy. Obstawiam, że jakbyśmy wpisali w kalkulatory, to wyszłoby w okolicach 250-270 tysięcy złotych. No, żeby mieć zdolność na 500 tysięcy, dzisiaj już nie wystarczy zarabiać 5, nie wystarczy zarabiać 10, trzeba zarabiać w okolicach 13 tysięcy złotych na rękę. Powtórzę, mówimy o powiedzmy 30-letnim singlu, bez dzieci, bez zobowiązań kredytowych. Nie, no nie ma taka osoba żadnych zobowiązań, taki czysty scenariusz, jeszcze do tego umowa o pracę, no po prostu idealny klient dla banku, 20% wkładu własnego. Żeby dostać 500 tysięcy złotych, trzeba zarabiać 13 tysięcy złotych na rękę. Także no, sami rozumiecie, kiedyś było po prostu łatwiej, ta zdolność była wyższa. I to mówimy o tym, że żeby dostać kredyt na 500 tysięcy, trzeba mieć 13 tysięcy złotych z umowy o pracę. Dużo gorzej mają się osoby, które są gdzieś tam na ryczałcie, na działalności gospodarczej, także o tym za chwilę dopowiem. Jeszcze przed październikiem mogliśmy wybierać wśród banków, przebierać w ofertach i szukaliśmy w zasadzie banku, który miał najlepsze parametry dla nas. Tak? Dla jednych to będzie najniższa rata, dla innych najniższy wkład własny, kto inny szukał banku, który świetnie rozliczał remont, inna osoba mogła szukać banku, który dawał jak największe transze kredytu, jeżeli ktoś budował dom. No, mogliśmy przebierać w naszych życzeniach, tak? Banki miały takie możliwości i tak dalej. To my jako osoby, które brały kredyty, były, można powiedzieć, Sprite'em, z punktu widzenia banku oczywiście. Natomiast no, bank był na takiej pozycji, że raczej pod tych klientów wszystko robił, żeby te kredyty akurat trafiły do niego. No dzisiaj jest już sytuacja inna. Dzisiaj oczywiście dalej banki są takie, które świetnie rozliczają remonty. Dalej możemy przebierać w tych ofertach, ale kryterium decydującym nie jest to, który bank ma najniższą marżę, który bank najlepiej rozlicza remont. Dzisiaj tym decyzyjnym kryterium, którą ofertę wybierzemy, powinna być to ta oferta, która ma po prostu najlepszą zdolność kredytową. Czyli jeżeli chcemy kupić mieszkanie w kredycie na przykład za 500 tysięcy, szukamy banku, w którym po prostu ta zdolność jest największa. Ta nadwyżka zdolności kredytowej jest dzisiaj bardzo pożądana, ponieważ to, co się zmieniło, a czego nie było wcześniej, to to, że dzień złożenia wniosku kredytowego nie jest dniem, w którym my w jakimś sensie Rezerwujemy? Nie, to jest złe słowo. Kolokwialnie mówiąc, zaklepujemy, to nieodpowiednie słowo jest, ale chodzi mi o to, że dzisiaj mamy konkretną zdolność kredytową, składamy wnioski w banku i kiedyś było tak, że moment złożenia wniosku to był moment, w którym nasza zdolność kredytowa jest przeliczana na dzień złożenia wniosku, czyli powiedzmy w poniedziałek składamy wniosek, za 2 tygodnie mamy decyzję kredytową, za 3 tygodnie i ta decyzja była liczona, wydawana na podstawie zdolności z dnia złożenia wniosku. Dzisiaj niestety to już nie obowiązuje. Dzisiaj składamy wniosek kredytowy, a za 2 tygodnie wchodzi, za tydzień wchodzi nowy kalkulator do liczenia zdolności kredytowej, ponieważ stopy procentowe cały czas rosną, więc rośnie rata kredytowa, więc w poniedziałek mamy stopę procentową 5,25 referencyjną, a we wtorek Rada Polityki Pieniężnej może wprowadzić nową stopę, tak? Także za chwilę wprowadzane są kalkulatory do banków i się okazuje, że z naszej zdolności na 500 tysięcy, powiedzmy na 600, bo mieliśmy górkę, zostało nam właśnie te 500 tysięcy zdolności lub 550. No tak wiecie, mówię tutaj takimi skrajnościami się poruszam, żeby Wam uzmysłowić, z czym mamy do czynienia. Także dzisiaj najbardziej niepewne w tym wszystkim jest, najbardziej niepewna jest nasza zdolność kredytowa i wyliczenia, jakie daje nam kalkulator, nie są żadną gwarancją, że my taką zdolność posiadamy na moment, w którym analityk usiądzie akurat do naszego wniosku i tą zdolność będzie przeliczać. Dużo czasu tej zdolności poświęciłem. Jeszcze raz powtórzę, to jest najważniejszy element składowy. Będę do niej wracał jeszcze niejednokrotnie, ale idziemy dalej. Osoby, które dzisiaj kupują mieszkanie, w związku z tym, że jest problem z uzyskaniem tego finansowania, uważam, że jest to moment, w którym jeżeli bym kupował nieruchomość w kredycie, absolutnie nie wchodziłbym z zadatkiem. Tylko zaliczka lub zadatek zwrotny na wypadek tego, jeżeli kredytu nie otrzymamy. Wiecie, zapisy w umowie ze zbywcą, po prostu nie otrzymujemy finansowania, odzyskujemy zadatek, no chyba że była to zaliczka, to do tego tematu nie było. Wchodziłbym w tematy związane z zakupem nieruchomości z zaliczką, powiedzmy, no przepraszam, z zadatkiem, tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli to naprawdę będzie mega okazja inwestycyjna, no i warto jest zaryzykować te kilka lub kilkanaście tysięcy złotych. W zasadzie kwota jest już tutaj uznaniowa, zaryzykować dla tej konkretnej nieruchomości.